Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z nieukrywaną radością cieszę się, że was widzę, bo w domu Matki Bożej raczej się nikogo nie wita, bo jesteśmy u siebie. Ja tak zawsze to przeżywam, że jesteśmy w swoim domu na Jasnej Górze i po raz kolejny w naszym życiu, przynajmniej w moim wypadku to jest jedenasty raz, kiedy ta noc jest pełna łaski i mamy tą okazję wymadlać dla siebie Bożą opiekę, a przede wszystkim wstawiennictwo naszej Matki Królowej Maryi. Wiele osób bardzo chciało tu dzisiaj być. Niestety z różnych powodów się im to nie udało, ale może nas w tym momencie oglądają, dlatego chcemy ich zapewnić o naszej modlitwie, pamięci. Też wiele osób przekazało swoje intencje. Jesteście wy, najbardziej wierni pielgrzymi jasnogórscy, jacy istnieją w diecezji legnickiej przynajmniej. <laughs> Dlatego ta noc należy do was. I za chwilę rozpoczniemy czas szczególnej modlitwy. Przede wszystkim zachęcam was, żeby się wpatrywać w oczy Maryi, zobaczyć w tych oczach tą niezwykłą miłość, którą ona ma do każdego z was i w ciszy swojego serca przedstawiać intencje. Za chwilę nasi kochani klerycy będą prowadzić różaniec. Mam nadzieję, że do północy zdążymy, <laughs> bo intencji jest bardzo dużo. Więc ja im powiedziałem przed chwilą, że jak przeżyją ten różaniec, to już możemy ich święcić. Bo ja pamiętam jedną noc, że sam czytałem dwie i pół godziny intencje, więc raczej mnie nie pobiją w tym. No ale niech próbują. Więc w tym czasie już tam z tyłu niektórzy księża poszli, bo są z nami ksiądz Mateusz, ksiądz Łukasz, ksiądz Piotr, którzy już spowiadają, więc jeśli ktoś ma takie pragnienie, do, do mszy świętej jest czas jeszcze na to, żeby się wyspowiadać. No i plan naszego czuwania zasadniczo jest znany, nic nowego się tutaj nie dzieje, ale jeszcze przypomnę, o północy jest msza święta, potem będzie chwila przerwy, w zależności jak długie będzie kazanie. Potem nie. <laughs> Tym razem klerycy nie, nie mówią kazania. Tak, i potem będzie chwila przerwy, potem będzie adoracja Najświętszego Sakramentu, którą będzie ksiądz Łukasz prowadził.
I potem znowu chwila przerwy, potem będzie koronka do Bożego Miłosierdzia. Jak jest pani Basia, która się gdzieś chowa, to ona wie, co trzeba zrobić później. Tak, litanie narodu polskiego. I o godzinie czwartej jesteśmy proszeni, żeby zakończyć czuwanie, bo jeszcze trzeba kaplicę przygotować, posprzątać na sobotę. Więc tak to wygląda. Co więcej powiedzieć? Bardzo się cieszę, że jesteście. Każdy z was jest mi w jakiś sposób bliski, bo z wieloma osobami wiążą mnie różne sytuacje życiowe i tym się cieszę. Z niektórymi się es em esami wymieniałem przez ostatni miesiąc. Już czasami już nie wiedziałem w końcu, już kto pisze, skąd pisze, do którego autokaru ich wpisać, ale jakoś Pan Bóg pomógł to poukładać i, i cieszę się, że dzisiaj myślę, że frekwencja nam rośnie, bo myślę, że ten rok jest wyjątkowy już, a będzie jeszcze piękniejszy. Nie przedłużam. Prosimy pana Bogdana o asystę muzyczną tradycyjnie i za chwilę rozpoczynamy modlitwę różańcową.
Zawitaj, Królowo Różańca Świętego, jedyna nadziejo człowieka grzesznego. Zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo. Zawitaj bez zmazy, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo. Panno nad pannami, święta nad świętymi, Najświętsza Królowo, Pani nieba ziemi, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo, najśliczniejszy kwiecie, Lilio, Matko Różańcowa, Maryjo.